Dzień dobry Państwu. Mówi do Państwa w dniu drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, Tymczasowa Rada Stanu Narodu Polskiego, Społeczny Komitet Konstytucyjny. Celem komitetu jest aktywne działanie na rzecz respektowania i egzekwowania naturalnych praw człowieka, konstytucji i demokracji w Polsce. Szanowni Państwo, pragnę, pragnę, nie pragnę, ale muszę ogłosić alarm i mobilizację. Tusk zamierza sprowadzić okupacyjne wojska niemieckie do Polski. Tak, proszę Państwa, wynika z analizy zachodniego dziennikarza, a myślę, że i wielu innych również. Przez ostatnie osiem lat, od dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jako naród polski broniliśmy się przed rządzącymi Polską globalistycznymi Żydami, którzy na dodatek nie chcą oddać teraz władzy. A teraz będziemy musieli bronić się przed rządzącymi Polską Niemcami. Na stronie w w w kropka zero hedge kropka com kilka dni temu pojawił się artykuł pod tytułem Proponowana przez NATO wojskowa Schengen jest słabo zamaskowaną niemiecką grą o wpływy, o władzę nad Polską. Jest to artykuł informujący o bardzo prawdopodobnym, a raczej pewnym scenariuszu wprowadzenia wojsk niemieckich do Polski przez Tuska, jak tylko uda mu się przejąć faktyczną władzę w Polsce. Przypominam, że Niemcy jeszcze nie zapłacili odszkodowań za poprzedni pobyt w Polsce z czasów drugiej wojny światowej i znowu się do nas pchają na krzywy ryj za pośrednictwem Tuska. Wygląda na to, że Tusk zamierza oddać Niemcom Polskę na zawsze i to bez jednego wystrzału. Bardzo prawdopodobne, że zamierza on sprowadzić wojsko niemieckie do Polski pod pretekstem obrony Polski ze strony Rosji, to jest na wypadek ataku ze strony Rosji, ale w rzeczywistości będzie chodziło o to, by wojska niemieckie mogły okupować na zawsze Polskę.
wepchniętą siłą w powstające w Europie wielonarodowe, federacyjne państwo niemieckie. Aktualnie głównym problemem Niemców jest, jak tu wprowadzić wojsko niemieckie do Polski podstępem, żeby Polacy się nie zorientowali. Następcą Hitlera, który chce dokonać podstępem przejęcia Polski przy użyciu wojska niemieckiego w ramach układu wojskowego Schengen czy NATO, jest niemiecki generał broni i dowódca wielonarodowego dowództwa operacyjnego NATO w Ulm, Aleksander Solfrank. Podobny do Hansa Franka, który tutaj rezydował w Krakowie podczas drugiej wojny światowej. Jest to nieformalny przywódca Unii Europejskiej, jakby ktoś nie wiedział, który zaostrzył w połowie sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku regionalną konkurencję z Polską poprzez obiecany patronat wojskowy nad Ukrainą. Jest on również szefem logistyki NATO, który zasugerował utworzenie tak zwanej wojskowej strefy Schengen w celu optymalizacji przepływu sprzętu wojskowego w całej Unii Europejskiej. Ale jemu de facto chodzi o zajęcie Polski. Przypominam, że już osiem lat temu Angela Merkel chciała pod przykrywką wojsk NATO wprowadzić do Polski wojska niemieckie. Pobyt wojsk niemieckich w Polsce byłby policzkiem dla polskiej armii, ujmą na jej honorze, bo znaczyłoby to, że wojsko polskie oddało nasze tereny Niemcom, naszemu odwiecznemu wrogowi, bez walki, a naród polski oddałoby w niewolę. Faktem bezspornym jest, że według przepowiedni Aloisa Irlmaiera Polska ma być po raz kolejny napadnięta przez Niemcy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Przypuszczam, że stanie się tak, jeśli dobrowolnie nie poddamy się niemieckiej okupacji w ramach federacyjnego superpaństwa niemieckiego. Czas czy nie czas zatem wszcząć alarm przeciwko przygotowywanej przez Niemców kolejnej okupacji Polski i przygotować się do obrony zachodniej granicy Polski przed najazdem niemieckim?
Nie możemy nadal uznawać rządu Tuska, bo ten rząd stanowi dla nas, Polaków, zagrożenie utraty naszej suwerenności i unicestwienia naszej państwowości. Rząd Tuska, jak fakty poprzednich rządów Tuska pokazały, jest rządem zdradzieckim. Nie możemy również nadal uznawać żydowskiego rządu Morawieckiego, który niemal puścił nas torbami i chce likwidacji Polski poprzez jej zbankrutowanie. Wystarczy wspomnieć skok tysiąclecia pod rządami Morawieckiego, a przeprowadzony przez Obajtka na Orlenie, Lotosie, P G N I G u w postaci podstępnego wywłaszczenia Polaków z ich ziem i z zasobów naturalnych, transferując naszą wspólną własność narodową Polaków do prywatnej spółki w ręce garstki prywatnych osób. Czas się przygotować na zarządzanie krajem bezpośrednio w oparciu o artykuł czwarty Konstytucji. Albo bierzemy władzę w swoje ręce jako naród polski bezpośrednio w oparciu o artykuł czwarty Konstytucji, albo nadal będziemy biednieć, gnić, niszczeć, jęczeć na internecie i ginąć pod kolejnymi okupantami. Czas na wolność! Zapraszam do kontaktu osoby odważne, zdeterminowane i odpowiedzialne, które nie boją się niczego i są gotowe na śmierć w każdej chwili. Tylko z takimi osobami można coś zrobić. Podaję do siebie numer telefonu sześćset dziewięćdziesiąt siedem trzysta pięćdziesiąt siedem zero zero dziewięć. Jak na razie to polscy mężczyźni słuchają swoich żon, które im mówią, żeby się nie angażowali. Jeśli mężowie nadal będą słuchać swoich egoistycznie nastawionych i pazernych żon i nie będą się angażować, to w takim przypadku Polska upadnie i nie będzie przyszłości dla nadchodzącego pokolenia polskich dzieci, które zostaną zniewolone i eksterminowane.
Jeśli ojcowie nie poświęcą swojego życia dla ratowania istnienia wolnej, suwerennej, niepodległej Polski po to, by ich dzieciom zagwarantować wolność, godność, rozwój, bezpieczeństwo, stabilność, pokój oraz dobrobyt i prawo do życia w Polsce. O co i dla nas walczyły i ginęły poprzednie pokolenia Polaków i nadal giną nasi patrioci w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, często animo, anonimowo i anonimowe, często anonimowe, niewinne ofiary w więzieniach i w psychiatrykach na terytorium Polski. Czas spojrzeć prawdzie w oczy i zacząć się wyzwalać. Będąc w strategicznym położeniu geograficznym, na dodatek ciągle pod władzą obcych, w kraju naszprycowanym, udającym, udającymi Polaków obcymi agenturami i agentami, Polska dla swojego istnienia i trwania zmuszona jest oddać w każdym pokoleniu daninę z polskiej krwi. Dodatkowo dwie podstawowe kary muszą zacząć w Polsce bezwzględnie, formalnie i nieformalnie obowiązywać. Kara śmierci lub dożywocie za korupcję i za zdradę narodowego państwa polskiego. W celu bezpośredniego zarządzania państwem polskim został przygotowany projekt społecznego think tanku na podstawie artykułu czwartego Konstytucji w oparciu o gminne rady koordynacyjne, w których można się grupować i legalnie jako suweren Rzeczypospolitej Polskiej zgodnie z artykułem czwartym Konstytucji działać. Dokumentacja jest na stronie w w w kropka tymczasowa rada stanu kropka wordpress kropka com. Tam są formularze do przystąpienia. Zaraz jak się wejdzie na stronę. Niezorganizowanie się w celu sprawowania władzy Spowoduje dalsze rządy okupantów i upadek państwa polskiego na własne życzenie Polaków z powodu lenistwa, bierności, wygody i tchórzostwa. Polska, by przetrwać, potrzebuje bohaterów i męczenników. Ogłaszając, ogłaszam mobilizację, zanim ogłoszą ją dla Polaków obcy. Pod spodem tego filmiku będzie link do artykułu. Proponowana przez NATO wojskowa Schengen jest słabo zamaskowaną niemiecką grą o władzę nad Polską. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my, polscy patrioci i bohaterowie, żyjemy. Mówiła w dniu drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, szefowa Komitetu Sterującego Zarządzaniem Państwem Polskim bezpośrednio. Do ataku!